Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Żydzi szemrali przeciwko Jezusowi, dlatego że powiedział: Ja jestem chlebem, który z nieba zstąpił. I mówili: czyż to nie jest Jezus, syn Józefa, którego ojca i matkę my znamy? Jakżeż może on teraz mówić: z nieba zstąpiłem? Jezus rzekł im w odpowiedzi: nie szemrajcie między sobą. Nikt nie może przyjść do mnie, jeśli go nie pociągnie Ojciec, który mnie posłał. Ja zaś wskrzeszę go w dniu ostatecznym. Napisane jest u proroków: oni wszyscy będą uczniami Boga. Każdy, kto od Ojca usłyszał i przyjął naukę, przyjdzie do mnie. Nie znaczy to, aby ktokolwiek widział Ojca. Jedynie ten, który jest od Boga, widział Ojca. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, ma życie wieczne. Ja jestem chlebem życia. Ojcowie wasi jedli mannę na pustyni i pomarli. To jest chleb, który z nieba zstępuje. Kto go je, nie umrze. Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Chlebem, który ja dam, jest moje ciało wydane za życie świata. Oto słowo Pańskie. Już od kilku niedziel czytamy Ewangelie eucharystyczne o rozmnożeniu w Ewangeliach synoptycznych i od zeszłej niedzieli Ewangelię świętego Jana, które tak bardziej duchowo, mistycznie jakby komentują ten temat Jezusa, który jest chlebem życia. Chrześcijaństwo rozpoczyna się od Eucharystii, dlatego że nie jest dawaniem, ale jest przyjmowaniem wpierw. Wpierw jest przyjmowaniem. Chrześcijaństwo zaczyna się nie od dawania. Nie jestem chrześcijaninem dlatego, że coś dałem. Nie dlatego jestem chrześcijaninem, że zasłużyłem, ale dlatego, że jestem przyjęty, jestem obdarowany bezwarunkowo, całkowicie. Eucharystia to jest wpierw obdarowywanie i to się wiąże z tym, że jeśli jest to obdarowywaniem nieustannym, to znaczy, że powinienem zachować tą świadomość głodu i pragnienia.
Jeżeli przyjmę perspektywę, że zasługuję na przyjęcie Komunii Świętej, to znaczy, że już nie jestem głodny, już nie jestem spragniony, już się nakarmiłem swoją sprawiedliwością. Nie można traktować Komunii Świętej na zasadzie zasłużyłem na nią. To tak jakby powiedzieć, że zasłużyło się na miłość. Miłość jest bezwarunkowym obdarowaniem. Miłość jest darem. Miłości nie da się posiąść, nie da się na nią zasłużyć, można się na nią otworzyć. Więc Eucharystia jest wpierw dawaniem, które nam uświadamia, że jesteśmy ciągle głodni, ciągle spragnieni. Tak jak Eliasz w dzisiejszym pierwszym czytaniu, który już praktycznie jest zrezygnowany, już jest zmęczony życiem, już mówi, to teraz usiądę, umrę, będzie koniec. Ale na tej pustyni Pan obdarza go chlebem i może iść dalej przez 40 dni i 40 nocy. 40 dni i 40 nocy, czyli obraz pewnej nocy ciemnej, pewnego zmagania, którego doświadczył Mojżesz, doświadczał właśnie Eliasz, doświadczał Jezus 40 dni i 40 nocy na pustyni. Jest to doświadczenie niespełnienia, doświadczenie jakiejś pustki. To, co ojciec Tomasz tydzień temu mówił, że ostatecznie niczym nie możemy się nakarmić. Zawsze będzie w nas jakiś niedosyt. Ale możemy jeść ten chleb, który nie może też nas nasycić od razu, ale może nas nasycić w ostateczności, w całości naszego życia. Że jakby nim karmimy się, nim całym, ale nie możemy nim całym się najeść, tylko ciągle przychodzimy do Niego, żeby ciągle na nowo Go przyjmować i odkrywać właśnie to, że to przyjmowanie jest najlepszym lekarstwem. Każdy z nas doświadcza mniej lub bardziej w różnych okresach, w różnych sytuacjach, w różnych relacjach bycie nieprzyjmowanym. Bycie nieprzyjmowanym, czy tak bardzo radykalnie, że się nie jest przyjętym w swoim własnym domu, się jest odrzuconym przez kogoś, albo nie jesteśmy przyjmowani w jakichś konkretnych rozmowach, w jakichś konkretnych sytuacjach, gdzie czujemy się niewysłuchani, niezrozumiani. To nieprzyjmowanie jakby rozciąga się na bardzo różne sfery i przestrzenie naszego życia. A tutaj ciągle jesteśmy przyjmowani. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni, obciążeni jesteście. Przyjdźcie, którzy jesteście spragnieni, którzy jesteście głodni.
Tu możemy się nakarmić. Tu możemy być obdarowani. Nie możemy się nakarmić naszymi ambicjami, pozycją społeczną, naszymi osiągnięciami, naszym perfekcjonizmem. Możemy nakarmić się tylko miłością. Dlatego jesteśmy żebrakami tutaj, którzy przychodzą na Eucharystię i przede wszystkim właśnie podkreślają nie to, że ja mogę przyjąć Eucharystię, tylko że jestem obdarowany. Nie, że zasługuję, tylko że jestem hojnie obdarowywany. Ale Eucharystii nie można zredukować tylko do przyjmowania, a już nie mówiąc do adorowania. Eucharystia jest do sprawowania. To znaczy, że Komunia Święta to nie jest tylko ten moment, no przyjąłem już komunię i teraz schowam się tak, mówię obrazowo, za filarkiem i tam się pomodlę, ja już przyjąłem komunię. Już to, co najważniejsze się stało. Nie. Jeszcze się to najważniejsze nie stało. Nie chodzi o to, żeby przyjść na Eucharystię i przyjąć komunię, teraz mogę być spokojny. To właśnie przyjęcie Eucharystii dopiero we mnie wywołuje niepokój. Dopiero powinien we mnie wywołać niepokój, właśnie czy sam jestem komunią, czy sam staję się Eucharystią. Na każdej Eucharystii słyszymy słowa: to czyńcie na moją pamiątkę. To nie oznacza tylko celebrowanie Eucharystii w sensie liturgii, ale to chodzi o celebrowanie liturgii w naszym życiu, żebyśmy stali się Eucharystią. Żebyśmy upodobnili się do tego, czego doświadczamy, że jesteśmy właśnie przyjmowani i żebyśmy my byli coraz bardziej tymi przyjmującymi. Bo Eucharystia włącza, nie wyklucza, ale włącza. I Eucharystia, chociaż jest sprawowana wewnątrz Kościoła, w granicach sakramentalnych Kościoła, to jednak swoim działaniem i swoją treścią wykracza poza granice Kościoła. Nie jest tylko pokarmem dla Kościoła. Jezus mówi: jestem chlebem życia wydany za życie świata. Za życie świata, czyli nie tylko za moje, nie chodzi tylko o to moje zadowolenie, ja już przyjąłem komunię i mam święty spokój. Mam święty spokój, bo jestem pojednany z Panem Bogiem, przyjąłem komunię. Ale to jest chleb za życie świata. To znaczy, że ja też mam stać się chlebem dla świata. Eucharystia jest chlebem dla świata, nie tylko dla Kościoła.
I chociaż świat fizycznie może nie przyjmować tej Eucharystii, ale przyjmuje go, jeśli my stajemy się Eucharystią. I jeżeli stąd wychodzimy z tej Eucharystii jako Eucharystia, nie tylko dla swoich dzieci, swoich żon, dla swoich mężów, dla swojej rodziny, dla swoich przyjaciół, dla swojego narodu, dla swojego wyznania, tylko dla świata. Jezus nie oddał życie za jakiś naród, tylko jeden, nie oddał za jakąś rodzinę, nie oddał za jakąś grupę świętych, za jakąś grupę ekskluzywnej duchowości, tylko oddał za cały świat. A więc jakby wychodząc z tej Eucharystii, my dalej mamy sprawować tę Eucharystię, mamy stać się chlebem dla świata. A stajemy się chlebem dla świata, przekładając na taką bardzo prostą rzecz, to znaczy będącymi tymi, którzy przyjmują. Czy w naszym właśnie podejściu do świata, podejściu do ludzi, podejściu do tego, co robimy, jest gdzieś ten akcent na to, żeby być przyjmującym, uczyć się tego przyjmowania innych. Bo wiemy, że to nie jest coś w nas gotowe. Wiemy, jak to przyjmowanie jest trudne z powodu naszych lęków, naszego bardzo małego poczucia bezpieczeństwa, które konfrontuje się z innością innych, nieraz z agresją, z bycie trudnymi dla nas, nieprzyjemnymi, że to przyjmowanie wcale nie jest proste, ale Eucharystia nas do tego zaprasza. W czasie Eucharystii, w czasie modlitwy eucharystycznej są dwie epiklezy. Epikleza to jest wołanie do Ducha Świętego. Bo to trzeba też bardzo pamiętać, że w ogóle cała Eucharystia to jest obecność Pana Jezusa. To nie jest tak, że my się przygotowujemy do tej szczególnej obecności, kiedy ksiądz powie, to jest ciało moje, to jest krew moja i dopiero wtedy Pan Jezus jest. I On już jest od samego początku, kiedy tu przyszliście, jest w was. Jest w słowie Pan z wami. Jest w słowie, które przed chwilą słyszeliśmy i komentujemy. Jest w modlitwie wiernych. Jest w znaku pokoju, jest w naszym wyjściu do świata. Cały czas jest Pan Jezus. Nie tylko w tym momencie, bo wtedy byśmy strasznie potraktowali magicznie Eucharystię. Hokus pokus, jest Pan Jezus. I też nie same słowa księdza, ale właśnie modlitwa do Ducha Świętego. Warto zwrócić uwagę, może niekiedy wiele osób dopiero klęka na ten moment, chociaż to nie jest najważniejsze, czy ten moment, czy ktoś stoi, czy klęka, tylko chodzi o uważność. Czy jesteśmy dopiero uważni na słowa, kiedy ksiądz mówi, to jest moje ciało, czy na przykład jesteśmy uważni w czasie całej Eucharystii, oczywiście ze świadomością, że nie jesteśmy w stanie cały czas być skupieni. Ale czy też jakby Też staramy się nad tą uwagą. Czy na przykład słyszymy te słowa, kiedy kapłan wyciąga ręce i wzywa Ducha Świętego. Bez Ducha Świętego to będzie tylko chleb. Bez Ducha Świętego to będzie tylko wino lepszej lub gorszej marki. Nieraz półsłodkie, nieraz kwasior, ale takie zostanie. Bez Ducha Świętego. I kapłan wyciąga rękę, ale jest jeszcze drugi moment, kiedy kapłan ma podniesione ręce, czyli wyciągnięte ręce nad ludem, czyli nad nami wszystkimi, i kiedy są słowa, abyśmy stali się tym, co sprawujemy, żebyśmy my stali się ciałem Chrystusa. Więc nie chodzi tylko o to, przyjąłem ciało Pana Jezusa i już swoją sprawę załatwiłem. Już jestem zbawiony, mogę odetchnąć. Nie, tylko wychodzimy z tej Eucharystii, żeby sprawować Eucharystię. Sprawować Eucharystię wobec swoich bliskich. I nieraz ta Eucharystia jest bardzo prosta. W tych prostych, codziennych gestach, słowach. Nie chodzi o to, żeby teraz mówić mężowi czy żonie, ja teraz czynię wobec ciebie gest eucharystyczny. Te rzeczy najbardziej Boże najczęsto wyrażają się przez bardzo zwyczajne słowa, bardzo ludzkie, przez bardzo zwyczajne gesty ludzkie. To nie chodzi o teraz właśnie, że wyjść do świata z transparentem, my, katolicy, sprawujemy Eucharystię dla waszego zbawienia. Tu nie chodzi o demonstrowanie czegokolwiek, tylko o to takie przyjmowanie w prostych rzeczach. Nawet w takich, że potrafimy się cieszyć ze swojego nie przeciwko komuś. Jak wczoraj zwróciłem uwagę, jak wielu z nas cieszy się dwoma medalami srebrnymi, w taki sposób, że w tym cieszeniu jest też dowalenie tym, którzy mają złoto. Że nie potrafimy się cieszyć bezinteresownie, tylko jeszcze tam powiedzieć, a oni to, a oni tamto. W każdym z nas coś jest, jest jakaś taka przekora, to co dzisiaj święty Paweł do nas pisze właśnie, że w nas nie ma często takiego właśnie bezwarunkowego przyjmowania. Niech zniknie spośród was wszelka gorycz, uniesienie, gniew, wrzaskliwość, znieważanie, z wszelką złością. Nie zasmucajcie Ducha Świętego. Właśnie Duch Święty, który nad nami jest wylany właśnie po to, żeby w nas coraz bardziej był ten moment przyjmowania, które nie oznacza zawsze jakiegoś entuzjazmu, nie oznacza zawsze pozytywnych emocji do kogoś, ale chodzi o pewną decyzję, pewien wybór. To czyńcie na moją pamiątkę. Chcę stać się Eucharystią. Nie jestem jeszcze Eucharystią. Chcę stawać się Eucharystią. Chcę stawać się Eucharystią, która oznacza też podatność na zranienia, bo wyjście do świata będzie nas raniło.
Jeżeli chcemy takie chrześcijaństwo, że wygramy wojnę cywilizacyjną z innymi kulturami niechrześcijańskimi, to nic nie zrozumieliśmy z Ewangelii. Chrześcijaństwo to nie jest walka cywilizacyjna z jakąś inną cywilizacją, z jakąś inną kulturą. Ja o takich rzeczach nie czytam w Ewangelii. Czytam o tym, żeby dawać siebie. O tym czytam u Jezusa. Jezus mówi, kto nie spożywa mojego ciała, nie ma w sobie mojego życia. Ale Jezus też mówi nie w sposób dosłowny, ale przez całą swoją Ewangelię. Jeśli nie dacie światu chleba, nie będziecie dla świata chleba, świat nie będzie zbawiony. To jest moment też odpowiedzialności naszej. Nie mamy się obrażać na świat, nie mamy uczynić z Eucharystii wieżę obronną, tylko raczej Eucharystia to jest ten moment, który nas wysyła. Idźcie, jesteście posłani. Właśnie z tym przyjmowaniem, żeby dawać Eucharystię, że jesteśmy posłani do świata z Eucharystią. Tak jak Karol de Foucauld święty, który sprawował Eucharystię pośród muzułmańskich Tauregów, będąc z nimi. To byli najbiedniejsi, najbardziej poniżani nawet przez samych muzułmanów Tauregowie, najbiedniejszy lud na Saharze. I pośród niego żył Karol de Foucauld, żył dla nich. I chociaż oni sami Eucharystii nie przyjmowali, ale on sprawował tą Eucharystię dla nich. Dla nich ją adorował, dla nich był pośród nich, był Eucharystią. O wiele ważniejsze było to, że stawał się dla nich Eucharystią, niż tylko to, że gdzieś w swojej kaplicy tą Eucharystię sprawował. Sprawował ją po to, żeby sprawować ją potem dalej. A więc mamy wychodzić do świata, nie po to, żeby uczestniczyć w jakiejś walce cywilizacyjnej ze światem, tylko żeby ten świat karmić. Tym naszym przyjmowaniem, skoro jesteśmy dziećmi Bożymi, co to znaczy, że jesteśmy dziećmi Bożymi? To znaczy, że jesteśmy przyjęci. To jest najważniejsze w chrześcijaństwie. Więc jeżeli jestem chrześcijaninem przyjętym, to też powinienem do tego przyjęcia się upodobnić coraz bardziej. Być tym, kto przyjmuje. Tym, kto przyjmuje, kto karmi świat, kto wychodzi do świata. Taki amerykański franciszkanin, teolog, ale także psychoterapeuta, dosyć popularny ostatnio w Polsce, Richard Rohr, w swoim uniwersalnym chrześcijaństwie, w którym właśnie pisze, że Chrystus nie jest nasz, nie jest swojski, nie jest plemienny, ale jest uniwersalny. Pisze też, istotą wiary, a więc też i Eucharystii, jest akceptacja tego, że jesteśmy całkowicie zaakceptowani. Zatem rozpocznij od Jezusa, potem dołącz siebie do Niego, a wreszcie obejmiesz wszystko inne. Przyłącz Jezusa do siebie w Eucharystii, a wtedy odkryjesz, że obejmiesz Eucharystią, czyli sobą, wszystko inne, wszystkich innych.